Czołem orły! Ostatnio pod jednym z filmów ktoś zadał pytanie, jak wygląda moja dieta, więc dziś o tym parę słówek. Zanim cokolwiek, zasubskrybuj kanał, nie zapomnij kliknąć łapkę w górę i oczywiście kliknąć dzwoneczek, żeby wiedzieć, że coś wrzuciłem. Tymczasem zapraszam. Generalnie sport, którym się aktualnie zajmuję, czyli te odważniki kulowe, to jeżeli już są zawody, bo na razie tego nie ma za dużo, to zbliżone są zasadami do trójboju, czyli czasami się robi kategorie wagowe, tak było teraz na Mistrzostwach Polski w zeszłym roku, a czasami, tak jak w tym momencie trwa liga, czy tak jak dwa lata temu były Mistrzostwa Polski, punkty są liczone na podstawie skalowania allometrycznego, na podstawie wzoru, tak samo jak skala Wilksa w trójboju. Jeśli chodzi o klasę wagową, no to ja w liceum byłem lżejszy niż osiemdziesiąt kilo. W liceum, w zasadzie na studiach wbiłem osiem dyszek i, i od wtedy mi się ta waga utrzymuje w formie mniej lub bardziej ulanej lub umięśnionej. Aktualnie wbiłem osiemdziesiąt cztery, na Mistrzostwach Polski teraz we wrześniu zeszłego roku wniosłem bodajże osiemdziesiąt dwa kilo na wagę. Po tych mistrzostwach zrobiłem sobie taki chill out, dość długi. Słabo trenowałem, żarłem na potęgę, co mi się tylko żywnie podobało, więc wbiłem dobre osiem pięć prawie. No i teraz jak zacząłem znowu tak w miarę na poważnie ćwiczyć, to mam te osiem cztery, utrzymuję. Już mniej na szczęście jest to tłuszczu. Przede wszystkim urosła mi trochę noga. Jak ćwiczyłem, bo ja zaczynałem od treningu kalistenicznego, to nie to, że nie robiłem nóg, bo robiłem i to sporo, tylko że używałem do tego głównie masy własnego ciała, czyli pistolety, skoki i tym podobne. No od tego nogi nie rosną jakoś szczególnie. Natomiast jak wrzuciłem sztangi, no to zdecydowanie te nogi poszły do przodu. Także aktualnie mam około osiemdziesiąt cztery kilo. No i jeśli chodzi o moją wagę, ja nigdy jakoś szczególnie nie przykładałem uwagi do samej wagi, bardziej do sylwetki, chociaż też niekoniecznie. Jak zaczynałem ćwiczyć, to bardzo chciałem mieć sześciopak i głównie to była moja pierwsza motywacja, ale potem jednak się okazało, że siła jest ciekawsza i budowanie siły jest ciekawsze i sześciopak poszedł gdzieś tam w odstawkę, więc był moment jeden w zasadzie, jak mia-, że miałem sześciopaka, to było jak troszkę byłem młodszy. I to tyle, potem on się nakrył kołderką i tak do tej pory jakby go nimo. Więc generalnie ja zawsze jadłem i nadal jem bardzo, powiedzmy, frywolnie. To znaczy ja jem, co mi się żywnie podoba. Ja lubię zjeść tłusto, lubię węgle w każdej formie. Przede wszystkim lubię bardzo słodycze i ich sobie do niedawna nie odmawiałem. No i może to był powód, że nie mam sześciopaka w dalszym ciągu, bo za bardzo się lubię z ciastkami. Natomiast no trudno. I z dietą jest tak, nie jest tak, że ja nigdy nie trzymałem. Był taki moment na początku jakby mojej, mojej kariery też trenerskiej, że zainteresowałem się dietą, no z jakby wiadomych przyczyn i byłem przez jakiś czas na takiej diecie, jak to się, bo to też umówmy się, dietę ma każdy, nie?
Jak żresz McDonalda, to też jest jakaś dieta, jest z dupy, ale jest. Więc jak mówię, że byłem na diecie, chodzi mi o jakieś szczególne pilnowanie się, kontrolowanie, et cetera. No i był moment, w którym liczyłem kalorie faktycznie, makro, kombinowałem, raz jadłem więcej tłuszczu, raz jadłem więcej węgli. To był krótki okres, to było około trzech miesięcy i zrobiłem to głównie po to, no, żeby ten sześciopak gdzieś tam odsłonić, jeszcze póki mi zależało na tym. Drugi powód to po prostu, żeby się nauczyć tego, wiedzieć jak to się liczy, jak to się robi i tak dalej. I miałem fazę, ważyłem jedzonko i, i różne takie rzeczy, natomiast potem mi przeszło. I do chwili obecnej w ogóle tej wagi jakoś szczególnie nie kontrolowałem, tak ile było, tyle było. Ja zawsze stałem na osiemdziesiąt do osiemdziesiąt cztery i pół kilo. Nigdy nie, nie robiłem okresów masowych ani redukcyjnych, bo mnie to w ogóle nie było mi to do niczego potrzebne. Stałem z jedną wagą i starałem się przy tej wadze, którą mam, czyli tych około osiemdziesięciu kilo, zbudować zawsze jak największą siłę. Kulturystyka czy masowanie, no to miałem fazę na to w liceum z kolegami, wiadomo jak to w liceum, tak, każdy robi masę, bo żeby mieć mięsień, żeby się popisać przed dupeczkami. No ja zrobiłem taką masę, że do tej pory nie mogę jej zrzucić. Mnie w ogóle budowanie masy nigdy nie jarało, tak jak zazwyczaj jara kolesi, bo nie mam najmniejszego problemu ze zbudowaniem masy, wręcz przeciwnie. I to nawet takiej mięśniowej. Jeżeli pracuję nad hipertrofią, to nad konkretnymi partiami aktualnie w konkretnym celu. Na przykład teraz próbuję rozbudować mocniej barki, żeby móc więcej pocisnąć nad głowę przede wszystkim, bo akurat barki mam nikczemne, no i klatkę, bo klatkę też mam nikczemną i to mi blokuje postępy siłowe. Także tak wyglądało moje żywienie do tej pory, bo ostatnio po tych mistrzostwach w zeszłym roku zrobiłem sobie taki trochę dłuższy chill. Trenowałem tak powiedzmy, że byle jak, robiłem coś tam, aby coś tam robić. Żarłem wszystko na potęgę jak się dało, a uwierzcie mi, że mam spust, plus lubię się ze słodkim. I tak trwało to moje folgowanie od września, aż w końcu po Sylwestrze wstałem rano, popatrzyłem w lustro, pomyślałem: Łukasz, ja pierdolę. No i to był taki moment, w którym uznałem, że w sumie no trochę już jestem tym trenerem i raz w życiu miałem sześciopak przez chwilę i jednak sześciopak na Instagramie sprzedaje się lepiej niż dźwiganie wielkich żelaznych kul, więc pomyślałem sobie, że raz, że dla mnie będzie na pewno zdrowiej, a dwa, marketingowo to będzie świetne posunięcie i wyhoduję sobie sześciopaka. Broń Boże, żadne jakieś jehowe podejścia, jakieś straszne odcinanie, obcinanie, odcinanie, czy a Bóg wie co jeszcze. Największy zabieg, najbardziej istotne posunięcie, jakie wykonałem, które strasznie mnie boli, ja cały czas ze sobą walczę, żeby się tego trzymać. Odstawiłem słodkie.
To jest czyn niesamowicie heroiczny wręcz z mojej strony. To było trudniejsze niż zacząć robić cardio. Ale odstawić słodycze to jest dla mnie, to naprawdę, to, to było trudne. To jest trudne, ja cały czas się walczę. Postanowiliśmy z żoną, że jest jeden dzień w tygodniu, w którym jemy dosłownie co chcemy, słodkie i tak dalej. Jemy słodycze w sobotę. Natomiast pozostałe dni tygodnia pilnujemy michy. Pilnujemy michy to jest oczywiście bardzo dużo powiedziane, bo jemy normalnie. Moja dieta jest dokładnie taka sama jak mojej żony, bo to ona mi gotuje. Swoją drogą zajebiście gotuje. Więc de facto moja dieta wygląda tak, że jem zwykłe, domowe jedzenie, czyli no takie dosłownie zwykłe. Nie kupujemy rzeczy jakichś mocno przetworzonych, nie, kup-, nie kupujemy gotowych posiłków, nie jemy w McDonaldzie, czasem lubimy, ale aktualnie nie jemy. Nie byliśmy w McDonaldzie już naprawdę długo. Nie jemy kepsa. Kepsa jeszcze od święta, naprawdę od święta się zdarzy. W moim mniemaniu keps nie jest jakimś strasznym grzechem, tak samo jak nie jest to pizza, jak spaghetti nie jest jakimś strasznym grzechem. I nawet jeżeli jest zrobione po domowemu, jest w tym dużo tłuszczu, no to umówmy się, ja jem trzy posiłki dziennie, nie jem więcej, bo nie mam na to czasu. Te posiłki są takie solidne, jeżeli jest taka możliwość. Więc przede wszystkim wszystko, co jem, jest zrobione zazwyczaj w domu. Mam catering dietetyczny, dieta pod drzwi polecam. I bardzo często jest tak, że po prostu nie mam czasu zrobić sobie czegoś w domu, więc wtedy jem żarcie z cateringu, które jest żarciem domowym de facto. Więc tak wygląda moja dieta, czyli jem w norm takich ilościach, żeby się najeść. Jeżeli mam czas, to jem trochę więcej, jeżeli mi się chce, jeżeli nie mam czasu, to staram się zjeść tyle, żeby być najedzonym, żeby nie chodzić głodnym. Wiadomo, jak zrobię mocniejszy trening, to tego samego dnia zjadam więcej, bo, bo mam taką potrzebę. Natomiast unikam rzeczy właśnie mocno przetworzonych i przede wszystkim unikam słodyczy od niedawna. I widzę tego efekty, to działa. Także moja dieta ogranicza się do niejedzenia syfu. I to by było na tyle. Nie skupiam się na pilnowaniu wagi, na sylwetce. Nie powiem, żebym się nie skupiał, ale nie jest to hardkorowe. No i tak na przykład wygląda moje śniadanie. Zawinąłem z diety akurat serek wiejski z jakimiś owockami i ciasteczka owsiane. I udało mi się dotrzeć szybciej do pracy, więc jeszcze sobie przed treningiem z człowiekami opitolę śniadanko. Całkiem fit, nie? Serek wiejski, mam owocki, ciasteczka owsiane. Mm, dobra. Ale za to już kolacja. No, także średnio tak fit. Dzisiaj mamy sajgonki, które są w zasadzie mieszanką tego, co ja zrobiłem na obiad i moja żona teraz dorobiła. Na obiad było mielone z makaronem jakimś ryżowym, takie powiedzmy, że po chińsku, no taka szybka potrawa po studencku. A sajgonki Paulinie smakowało.
Mi smakowało jak po studencku.
Przecież co mogłaby innego powiedzieć? Sajgonki lubimy bardzo, bo chrupią i w ogóle jest mięsko.
Jedyne, co nie jest fit, to ten olej, no ale...
No właśnie, no, z głębokiego oleju, ale no tak jak wspominałem, no nie pilnuję za bardzo takich rzeczy.
Spróbujemy w piekarniku. Nie jemy tego cały czas.
Dokładnie. Dziś to by było na tyle. Nie zapomnij zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę i oczywiście dzwoneczek, żeby wiedzieć, że znowu coś wrzuciłem. I widzimy się w następnym odcinku.
Release the Kraken!